Witam wszystkich serdecznie na nowej serii, czyli seria Silki, kury ozdobne. Zobaczę, jak ją nazwę, ale generalnie w tej serii nie będzie nic innego jak kury ozdobne, prace u kur ozdobnych i takie różne tam. Także powiem wam co nieco o moich planach do tej hodowli oraz możecie też pisać wasze pytania, to odpowiem, lub po prostu pytania do samego kanału, czyli Q&A mogę zrobić jakieś. Powiedziałem przed chwilą, że nie będę pokazywał nic innego oprócz silek, ale pierwszy raz widzę, jak kura mi tu wchodzi. Co prawda nie ma dużo wody, ale nieważne. Jak widzimy, biała kurka gubi upierzenie i często sobie tu oglądam ich wybieg, czy nic się nie dzieje. Tutaj też mi kopią. O, tutaj posiałem co nieco trawy, ale nie wiem, czy to wyjdzie, jak nie zakryłem tą siatką. I teraz opowiem wam, pokażę wam pierw kurnik, bo wydaje mi się, że tam nie byliśmy, chociaż nie wiem, co to się tak drze. Możecie napisać, jak wam się podoba moja hodowla. I teraz powiem wam co nieco. Oczywiście cały czas czekam na pierwsze jajko, bo biała długo już nie nosiła, bo wiadomo, odchowywała. Ta nowa też nie nosiła i ta szara, w zasadzie to też nowa, ale taka stara, też jeszcze nie zniosła. Także no cały czas czekam, więc zobaczymy. A biała, ta nowa, Władki, ona dopiero co jakby wysiadywała, więc też nie będzie nieść od razu. Także powiem wam, jakie są moje plany odnośnie dokończenia kurnika. Także tak jak widzicie tutaj, to tak bym zostawił. Jest tu dużo miejsca i wystarczająco, jak nie i za dużo, ale nie, fajnie, jest wystarczająco na te cztery kurki. I tak dużo jest miejsca. A tutaj odnośnie tego, to widzę w tym, muszę sobie tu odsunąć, Tu mi się zacięło. Dajcie mi chwilkę. Dobra. A i tak, dobra, nieważne, nie odsunę. I widzę w tym coś takiego. Wezmę może sobie miotłę, żeby pokazywać, żeby się tak nie schylać. Tutaj odtąd taka półka. Tutaj co idzie? Nie wiem, na szerokość gdzieś tyle. Dotąd co widzicie. Tak wiecie. 1/3 tej odległości całej, coś takiego, może trochę więcej. Na pewno do nie więcej niż połowa. Połowa to będzie maksimum. I no troszkę mniej na pewno niż połowa. I widzę tu taką półeczkę, która idzie sobie tutaj, o, dotąd właśnie. Taka półeczka tutaj. I na tej półeczce odchowalnik kurcząt do tam któregoś tygodnia. Takie wiecie, kurczęta, które jeszcze potrzebują dużej temperatury, ciepła, także wiecie, lęgi też będą zimą, także jeszcze to drugi raz ocieplę i tam będą te różne żarówki świetlne, różne tam, różne, różne, różne. I będzie tam po prostu ciepło, będzie utrzymywać się tam ta temperatura 30 stopni około, że tak jak kurczaki właśnie potrzebują w te pierwszy tydzień, czy tam pierwsze 2 tygodnie. I po 2-3 tygodniach kurczaczki stąd, z tej półeczki przechodzą tutaj na dół. A tutaj właśnie będzie też taki mały wybieg na właśnie ten jeden lęg kurczaków. I fajne będzie to, że ta półka nie zabiera miejsca, a nic mi to nie będzie przeszkadzać, bo i tak sobie tu wejdę, bo mam miejsce i wejdę, posprzątam, więc dużo nie będzie trzeba. Tu też będzie oświetlone żarówką, która daje ciepło. O, nowy kogucik sobie pieje, ale wiecie, już nie wymaga tego, już nie wymaga tyle ciepła. Takie kurczaczki, nie wiem, miesięczne, o. Także no. Teraz wam powiem o samych preparatach, które na razie zamówiłem. Więc na razie mam trochę światła, dam tutaj, o. Pokażę wam pierw, jak to wygląda. Tutaj zrobiłem sobie różne takie haczyki. Tutaj i takie przybory różne potrzebne. A to nożyczki i tutaj właśnie możemy sobie o tak, czy tak, czy tak, o dowolnie to wieszać. I tutaj mam jeden, drugi, trzeci, zmiotka i szufelka na nim.
I jeszcze tutaj mam różnego rodzaju szczotki, grzebienie, czasami właśnie czeszę te kurki, ale to bardzo rzadko, żeby... No czasami mają coś poplątane i chcę je wyczesać. Na chwilę musiałem przerwać, bo te drzwi się samoistnie zamykają i podłożyłem po prostu cegiełkę, kawałek chodnika, żeby mi się nie zamykały. Tutaj jest śmietnik, tak to zrobiłem, gwoździami przybiłem, także wszystko się trzyma. Jak chcę wymienić, to po prostu wyjmuję worek i już mam wymienione, także też fajnie to wyszło. Tutaj mam trzy haczyki, oczywiście drzwi, na drzwiach też coś może wisieć i miejsce jest fajnie rozdysponowane. I o, tu też, a właśnie, ten jeden haczyk to jest na miotłę. Miotła się mieści tutaj. O, tak. I tutaj zrobiłem takie coś. O, tak i tak się wiesza. Także tak to zrobiłem. Miotła nic nie przeszkadza. I tak wygląda wszystko. Pieją jeden za drugim. Już wspominałem wam o tym, że ten kogucik walczy tutaj pomiędzy tymi kratami z tym kogucikiem. O, nasz piesek do łapania myszy. Więc... O, i teraz mam powiem. Kurka naturka, pasza, nioska, susz z pokrzyw, tam ble ble ble. I wygląda ona tak. Pasza jak pasza. Pachnie też jak pasza. Tutaj w tym pojemniku mam pszenicę. Ta pszenica jest wyjątkowo czysta. Jak widzicie, jest bardzo fajna. O, tak wygląda. I co tu mam? Mam taki dekielek do nabierania paszy, pszenicy. Coś takiego sobie po prostu załatwiłem, bo no fajnie to chyba wygląda, także jest fajnie. Teraz dajcie mi chwilkę. I co tu jeszcze mam? To też służy mi jako siedzenie, także tu też mogę sobie usiąść bez problemu. A tutaj mam kredę. Zaraz wam pokażę, tylko rozplączę. Także wracając do tej kredy. Kreda jest w takich kamyszkach i będzie ona do zmielenia. Tak ona wygląda.
I no i w zasadzie to tyle, co tu mam. Tutaj też jest jeszcze taka witaminy Drobmix, dobre i nasze, jakieś tam. Ale to nie jest dla silek. To na razie tu mam, ale to raczej jak już to dla niosek. Chociaż może też się wykorzysta. A generalnie, tak jak widzicie, jest już noc, jest 22 i przyszedłem zamknąć silki. Wtedy nie dokończyłem dla was nagrania, ale teraz dokończam, także zamykam silki i tutaj mają wodę na zewnątrz też, także o to też dbam, żeby na zewnątrz miały. I zawsze tu sobie przychodzę po terenie, żeby sprawdzić, czy nic tutaj nie jest źle. Rybki sobie żyją, też ten stawik bym musiał wyczyścić, jakieś glony tutaj widzę też się mają. No ale to wiadomo, jak w każdym stawiku. Lilia też wypuściła kwiatek. Też czasami chyba widzieliście już na filmie. Ale to mniejsza z tym. No i co, pierwsze lęgi. Wydaje mi się, że miałem już raz inkubator, ale sprzedałem. A znowuż będzie mi potrzebny, także trochę źle zrobiłem. Bardzo źle. No ale trudno, będę musiał jeszcze raz zakupić, wiele nie straciłem. I je niedługo właśnie będę zamawiał, także zobaczycie, jaki kupiłem. Kurki, tak wygląda mniej więcej zawsze. Ta kurka śpi tutaj, kogut razem z nią, ta tutaj w rogu, a ta krąży w sumie, ta krąży po całym kurniku, <laughs> także tak to wygląda. Okno zawsze mają otwarte tak. I co, moi drodzy, czekamy, żeby to miejsce było wypełnione, bo wtedy będziemy wszyscy zadowoleni, ja i wy, bo i wy będziecie coś mogli ode mnie kupić. Oczywiście każdy mój widz otrzyma ode mnie zniżkę, obojętnie na co, na kurczaki, na kury, silki, na jajka lęgowe, obojętnie na co. Mój widz to jednak widz, inaczej trzeba potraktować widza. Dlatego, moi drodzy, jeżeli chcecie być na bieżąco z lęgami, z tym wszystkim, co będzie się działo, a mam zamiar nagrywać teraz dla was coraz częściej po tej przerwie dłuższej, zostawcie oczywiście dla mnie subskrypcję i łapkę w górę. Oczywiście fajny komentarz. A co? Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć!